Jest kurna GODPACK! W końcu! GODPACK w końcu! Wow! GODPACK! Woo! Jest! Wow! Mamy to w końcu! Czat! I mamy Keldeo jako finał Godpacka. W końcu! Chło! W końcu Godpaczek wleciał. Oprócz Keldeo mamy Deino, mamy Herdiera, Stunfiska, Purrloina, Watchdoga, Woobata, Swadloona, Cwelusia i Lampenta. Mamy! Kurna czat, mamy to w końcu! Jest! Pierwszy nasz godpaczek. Wow! Wiedziałem, że w końcu, jak tak będę odkładał, odkręcał, że w końcu będzie ten moment, kiedy się zobaczy kartę Arta. Wow!